Cześć! Witam Was w moim studio Zdrowia i Ruchu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać ćwiczenie, które ja zaliczam do swojego treningu funkcjonalnego górnej części ciała. A dlaczego do funkcjonalnego? Bo ja do tej, do tej grupy tak naprawdę zaliczam wszystkie ćwiczenia z użyciem czy to piłek rehabilitacyjnych, BOSU, czy beretów, czy gum, czyli takich rzeczy, które no właśnie jakby przygotowują nas trochę lepiej niż zwykłe ciężary, gdzie ćwiczymy wyłącznie y, siłę, no czasami oczywiście też wytrzymałość, ale to jest głównie trening siłowy. Tutaj, ponieważ dochodzi ta komponenta y, niestabilności, właściwie pracuje całe ciało, w związku z powyższym bardziej to jest, tak jak mówię, taki trening, który przygotowuje nas do po prostu różnych codziennych czynności i sytuacji. I jednym z takich ćwiczeń jest, są odmachy ramion w podporze przodem, ale z użyciem właśnie beretów. Ja mam berety dosyć mocno napompowane, ponieważ ćwiczę już jakiś czas i nie jest to dla mnie jakimś większym już wyzwaniem. Natomiast oczywiście na początek możecie te berety napompować trochę mniej, tak aby przypominały bardziej naleśniki i wtedy będzie troszkę łatwiej ustabilizować się, utrzymać równowagę. No i co robimy? Ustawiamy berety mniej więcej na szerokość barków, trochę, trochę szerzej, łapiemy ich środek i opieramy, opierając oni, na nich dłonie, przyjmujemy pozycję podporu przodem. No i z tej pozycji wykonujemy skręt tułowia i odmach ramienia do góry. Raz jeden, raz jedno ramię, raz drugie. Staramy się mocno daleko otworzyć, skierować rękę górną w stronę sufitu. Dodatkowo pracuje nam fajnie tułów w rotacji, co też jest takim właśnie elementem mocno funkcjonalnym, bo tych rotacji w życiu codziennym mamy relatywnie mało, o czym kiedyś już wspominałam. Tak? Pracują tutaj ramiona, pracuje cały tułów, łącznie ze stabilizatorami, pracują pośladki, pracuje brzuch, również mięśnie skośne. Co ważne, ponieważ jest to ćwiczenie unilateralne, czyli wykonujecie raz jedną ręką, raz drugą, pilnujcie tego, aby wykonać parzystą ilość powtórzeń.
Tutaj, jeżeli chodzi o oddech, to ja zazwyczaj wdech robię wtedy, kiedy jestem w podporze i wydech, gdy prowadzę rękę, ramię w górę. Tak jak powiedziałam, parzysta ilość powtórzeń, nie ma żadnego obciążenia. Trzy serie, zaczynacie od trochę mniej napompowanego, napompowanych beretów i zwiększacie sobie ilość powtórzeń oraz stopień trudności, pompując berety coraz mocniej. I to tyle. Proste, a skuteczne. Także zapraszam do ćwiczenia, do subów, lajkowania, no i oczywiście na treningi ze mną do Studio Zdrowia i Ruchu. Trzymajcie się. Cześć!